Historia z zeszłego roku praktycznie mogła się powtórzyć dzisiaj.
No mogła się powtórzyć, ale niemniej ten wynik i tak, i tak byśmy brali w ciemno. Przyjechaliśmy tu po zwycięstwo, jest remis. Najbardziej sprawiedliwy wynik, jaki mógł tylko być z pokazania tego, co się dzisiaj w meczu działo. Możemy się tylko cieszyć, że z jednym punktem wracamy do Grudziądza i możemy być trochę nieusatysfakcjonowani, bo być może mogło być dwa, ale wszyscy pojechali na swoim poziomie. Próbowaliśmy robić, co możemy. Jeden punkt do Grudziądza to najważniejsze.
Właśnie, mogło być dwa, gdyby nie ta taśma Watta w tym pierwszym jego starcie, no mogło być zupełnie inaczej.
Znaczy nie możemy gdybać, tak, bo młodzież mogła trochę lepiej pojechać, ale nie pasowało im tutaj dzisiaj, nie mogli się dopasować do tego toru. To jest tylko młodzież, nie oceniajmy dzisiaj. Jeden punkt jedzie do Grudziądza, dla nas to jest najważniejsze. Wygraliśmy praktycznie rzecz biorąc na torze tego, który chce awansować do Ekstraligi, także jest super rewelacyjne.
Look, if there was lots of ifs and buts and maybes, we would win every meeting, wouldn't we? So it's not really fair to put pressure on the young guys. I think, you know, especially these meetings, they're very tough. There's a lot of pressure, and the young guys sometimes have a bit of trouble with the pressure, and it's difficult, for everybody, but young guys, it's difficult to deal with the pressure, and it will come, time will come that they will move up and score points, and it's just one of those things. It's a big learning curve for the young guys.
Kilka błędów jeździeckich i które w pierwszym biegu wiozłem dwa cenne punkty, już goniłem Maćka Pfeiffera, już byłem tuż za nim, no za szeroko po prostu, nie mogłem się utrzymać przy krawężniku. Tor był na tyle przyczepny, że troszkę motor miał przysłabo i ciężko mi było się utrzymać przy krawężniku, a praktycznie przez całe zawody tylko tam była ścieżka. Nie można było jechać nawet środkiem toru, bo kto pojechał środkiem czy po zewnętrznej, to zostawał z tyłu. Także moje błędy jeździeckie. Później też szkoda biegu, gdzie Adama Skórnickiego przepuściłem też właśnie pod lewym łokciem, z krawężnika mi wyjechał i do tego jeszcze w ostatnim biegu taśma. Także oceniam te zawody jako totalną klapę, wypadek przy pracy, bo wiem, że stać mnie na pokaźne zdobycze punktowe, nie tylko wożenie się z tyłu, ale również walczyć potrafię z seniorami doświadczonymi i tego będę się trzymał i mam nadzieję, że w następnym meczu udowodnię swoją klasę.
Zmian nie będzie, oni muszą się po prostu dopasować do sprzętu. Nie wiem, co się dzieje, w każdym razie zmieniali motory, zmieniali tam, Paweł Staszek przy nich pracował, Jurek Budzej. No nie mogli się dopasować do tego toru, wyjeżdżali na zewnętrzną, mimo że Robert im cały czas mówił krawędź, krawędź i krawędź. No ale stało się, jest remis, okej.
Mieliśmy w planach wygrać te zawody i no niestety słaba dyspozycja zawodników z Grand Prix no nie pozwoliła na wynik korzystniejszy dla nas.
Gniezno will have days like today where they have such a hard time. We are a good team, but it's not always that Gniezno will have such a tough time, and so I'm sure that it will be a tough run into the playoffs. But hey, anything can happen. It's a long season. So Gniezno's a fantastic team, and I'm sure that they will be fighting very hard now.
Ja mogę kręcić nosem sam do siebie, gdzie mi się przyplątało znowu kolejne zero. Znowu przespałem jeden bieg, który nie powinienem. Mam tu na myśli przełożenia motocykla. Po prostu no z początku rewelacyjnie odczytałem tor i było to widać, tak, dwie trójki, potem zaczynał ten tor po prostu się zmieniać i ja nie bardzo się dostosowałem do niego. Za późno zareagowałem na zmiany i dopiero gdzieś tam na ostatnim biegu można było widać jakąś poprawę, aczkolwiek to jeszcze nie było to. No jest co myśleć, więc no i mówię, jedziemy dalej i będziemy pracować dalej.
I'm quite frustrated, to be fair. You know, obviously started the meeting with Touch the Tapes, and I hate that so much. You know, it's Scott jump and I reacted, and it was very stupid of me, but sometimes these things happen, but I'm just very angry with that. And then I was a little bit behind, you know, because everybody have a one race and I'm still sitting in the pits. So next race wasn't so good, but after I got going and felt fast, you know, so if you're fast at the end of the meeting and you have them start to like this, you know, I think if it wasn't so silly of me at the start, maybe we could win today. But everybody in the team rode their hearts out and rode really good. I'm really happy with the team, and you know, to come to such a strong club and to get a draw is fantastic for us. So, yeah, we're very happy, and that's the way we want to keep going.
Ci kibice, co przyszli, gromnie wypełnili stadion, chyba nie narzekali na brak emocji. No są to, nie ma co ukrywać, dwie najmocniejsze drużyny i myślę, że widać to już po wynikach, tak? Sprężona na maksa i podział punktów, więc no myślę, że wynik oddaje to, co było wcześniej mówione, więc... No ale zakończył się, że tak powiem, podziałem punktów, więc nie ma krzywdy ani dla jednej, dla drugiej drużyny, więc sezon trwa dalej, jedziemy dalej.
Będą słabsze mecze, może słabsze teoretycznie, prawda, ale my musimy się liczyć, że każdy na naszą drużynę się nastawia 100% więcej. My niemniej no, będziemy walczyć, będziemy zdobywać punkty i myślę, że tu chodzi przede wszystkim o to, żeby nasz zespół się zgrał i sprzętowo przede wszystkim, bo nie mogą być takie wpadki liderów drużyny.
No zapraszamy wszystkich kibiców serdecznie za tydzień w niedzielę na 19:30. Liczę, że będzie komplet publiczności. Wszystkich serdecznie zapraszam w imieniu zarządu Komisji Rewizyjnej, w imieniu prezydenta, który dzisiaj był na tym spotkaniu. Przyjdźcie na mecz, warto zobaczyć.